Siema, jestem Marek. Dzisiaj wybrałem się do ubogiego parku, aby dawać ludziom wyzwania. Dobra, więc teraz pokrótce streszczę wam, na czym będzie polegał ten film. Jestem właśnie w parku, zresztą mówiłem wam to na początku filmu. Będę tutaj szukał ludzi i podchodził do nich, aby dać im kilka wyzwań. Pierwsze wyzwanie będzie o wartości dwudziestu złotych. Osoba będzie musiała zrobić dziesięć przysiadów. Następne wyzwanie za pięćdziesiąt złotych będzie polegało na tym, że osoba będzie musiała obrócić się dziesięć razy wokół siebie. Następne już będzie o wartości stu złotych. Osoba będzie musiała zrobić dziesięć pompek. Kolejne wyzwanie nie jest stricte dyscypliną sportową. Osoba będzie musiała wypić kieliszek tabasco. Następne jest najbardziej hardkorowe i też o największej wartości. Jeżeli ktoś rozbierze się, to dostanie ode mnie pięćset złotych. Mam w planach nagranie podobnego odcinka do tego, który zaraz obejrzycie. A mianowicie będzie on polegał na tym, że będę szukał ludzi i podchodził do nich. Następnie będę się ich pytał, czy subskrybują mój kanał. Jeżeli będą subskrybowali mój kanał, pokażą mi to na telefonie, to dam im grubą gotówkę. Zastanowię się jeszcze, ile to będzie. Może dwieście, może trzysta, może nawet pięćset. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to lepiej to zrób, bo być może właśnie ciebie gdzieś spotkam i będziesz mógł zarobić grubą gotówkę. Teraz przejdźmy do rzucania tych wyzwań różnym ludziom. A mamy tutaj pana, też się go spytamy. Przepraszam pana. Nagrywamy film. Mielibyśmy dla pana do zarobienia osiemset siedemdziesiąt złotych za wykonanie kilku naszych wyzwań. Byłby pan chętny wziąć w tym udział?
<laughs> Nie, nie, dzięki.
Kilka naprawdę łatwych wyzwań.
A, a, a
osiemset siedemdziesiąt złotych można zarobić dosłownie dziesięć minut.
poważnie?
No osiemset siedemdziesiąt złotych.
A, a z jaki, a kto was sponsoruje?
My sami.
Co, co ja bym miał robić?
No to będzie kilka wyzwań, ja będę mówił panu po kolei. Wyzwania są o różnych wartościach. Pierwsze jest za dwadzieścia, następne za pięćdziesiąt, sto, dwieście i pięćset złotych.
Nie.
Łącznie będzie miał pan do zarobienia osiemset siedemdziesiąt złotych.
Nie, nie o pieniądze, tylko co, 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 co by trzeba było robić?
Dobrze, pierwsze wyzwanie byłoby takie, że zrobiłby pan, no nie wiem, trzy przysiady. Wyzwanie tak będzie
Zawsze.
Ale może w każdym momencie pan zrezygnować i wziąć pieniądze i zrezygnować.
znowu. Nie trzeba wszystkiego. Po każdym wyzwaniu daję panu pieniądze.
<laughs>
Każde wyzwanie będzie coraz cięższe do zrealizowania.
A jak to długo trwa?
dziesięć minut, dosłownie dziesięć minut, nie
dziesięć minut.
A, to, to ja już jestem godzinę spóźniony.
dłużej.
To co, zaczynamy?
Trzy przysiady dwadzieścia złotych.
Tu tak, z buta?
Tak, tak, tutaj.
Tak, tak. Trzy, trzy przysiady dwadzieścia złotych.
Ludzie, poważnie?
No tak.
No poważnie.
Następne wyzwanie jest jeszcze łatwiejsze.
Czy mnie w jajo nie, jajo nie robicie?
Nie, naprawdę, naprawdę.
Naprawdę, dwadzieścia złotych.
No to co?
Raz, dwa i trzeci przysiad.
<laughs> Czy mnie tu w jajo nie robicie?
Proszę, dwadzieścia złotych dla pana. Prawdziwe dwadzieścia złotych może pan sprawdzić.
Tak.
Widzę, że się wszystko zgadza. Następne wyzwanie jest takie, że dostanie pan od nas pięćdziesiąt złotych, jeżeli dziesięć razy obróci się pan wokół siebie.
No. O kurde, to jest gdzieś...
Wystarczy się obrócić. Nic trudnego, myślę.
No.
osiem, dziewięć,
Oj.
dziesięć. Dobrze.
Czy, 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 <laughs> już nie będę sprawdzał, tylko się po prostu widzę, że to jest niezła zabawa.
pięćdziesiąt złotych dla pana. Kolejny poziom jest troszeczkę trudniejszy.
No.
Będzie pan musiał zrobić trzy pompki. W zamian dostaje pan sto złotych.
No to ja muszę zdjąć to. Potrzyma pan?
Jasne? Podam ci tutaj.
Gdzie te pompki? No tutaj nie będę robił.
Obojętnie.
Obojętnie gdzie. Wybierze pan sobie miejsce.
<laughs> A tu jest najlepiej. Pod górkę. Czy?
Trzy pompki wystarczy.
W życiu już nie pamiętam, kiedy pompki robiłem.
Raz, dwa i trzy. Dobra, mamy trzy pompki.
Jezu, do, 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 do czego?
Dał pan sobie radę z tym wyzwaniem.
Ja pierniczę. Zarabiam szmalec. Co dalej?
Następne już nie jest stricte dyscypliną sportową. Będzie pan musiał wypić kieliszek tabasco. Lubi pan ostre?
Nie znoszę. Tabasco to ja już to, to, to brałem, po Indiach jeździłem i tak dalej. <laughs> Nie ma problemu, wiem co to jest. Ale takie ostre czy takie...
No, no zwyczajny tabasco. Ostre dosyć, no. Trochę wykręci.
No i tak.
Lecimy?
Leci.
Dobra, to ja będę musiał tam podejść i wziąć kieliszek i tabasco. Zaraz do pana wracam, ok?
Ale to i będzie tabasco. Ja to, ja to wyczuję.
Tak. Tak,
<laughs> Znam
Tak, tak.
ja będę nalewał tutaj przy panu, także bez problemu.
te przypraw-, te przyprawki.
Dobra, także wracam już do,
Ten cały?
Do połowy.
do połowy lać?
Tak.
Dobrze, to naleję do połowy. Tyle? Ok?
Okej. No to zdrówko.
Zdrówko. Kieliszek może pan wyrzucić.
Tu?
Tak, tak. Gratuluję wykonanego zadania. dwieście złotych dla pana.
Eee,
Wszystko w porządku? Piecze?
Tak, tak, tak.
a to.
To co, robimy kolejne?
Co ma być?
Kolejne jest już naprawdę wymagające. Większość osób nam się nie zgodziło. Do tej pory mieliśmy jedną dziewczynę, która wykonała to zadanie. Będzie pan musiał się rozebrać i przebiec po parku.
Pagolasa?
Nie, do spodenek. Znaczy do, do majtek.
Mamy akurat tutaj nowy banknot, pięćset złotowy.
No teraz są takie, nie?
Tak, teraz są nowe banknoty.
Ale w butach mogę?
Mhm.
Tak, w butach, oczywiście.
Nie, bo ja z bieganiem mam problem.
No to przejście.
I co? W samych gaciach?
Odtąd do, do nie wiem, do tej drugiej lampy. Także myślę, że dystans nie jest długi.
Ja mnie konia zrobicie.
No nie, nie.
pięćset złotych jest do zgarnięcia.
No wiem, no mają być jaja, no po prostu.
Chce pan już pięćset złotych?
A to jest pięćset złotych?
Tak, to jest pięćset złotych.
No, no i teraz gdzie przejść kawałek?
Gdzie?
No nie wiem, w którą stronę pan chce.
A to idę tam. Do latarni i z powrotem.
Może być.
Dobra, już wystarczy.
Dziękujemy panu. Wykonał pan nasze wszystkie wyzwania, zarobił pan osiemset siedemdziesiąt złotych. Gratuluję.
<laughs> Miło było.
Mam nadzieję, że było warto.
Pozdrawiam wszystkich youtuberów i życzę dobrej, miłej zabawy.
Dziękujemy także. Miłego dnia życzę.
Dziękuję.
Mamy młodą dziewczynę. Cześć, moglibyśmy zająć chwilę z kamerą?
O nie. <laughs> Nie.
Nie?
Nie, ale znam cię.
Bo mamy do zarobienia osiemset siedemdziesiąt złotych za wykonanie kilku prostych wyzwań. Co ty na to?
Wyzwań. No dobra. To...
Jest osiemset siedemdziesiąt złotych do zgarnięcia. Wyzwania są po, o różnych kwotach. Pierwsze wyzwanie byłoby takie, że jeżeli zrobisz dziesięć przysiadów, to damy ci dwadzieścia złotych. Natomiast następne wyzwanie jest już za pięćdziesiąt, kolejne za sto i tak suma się zwiększa. To co? Robimy te wyzwania?
No, no dobra, co tam było?
Przysiady dwadzieścia złotych, dziesięć przysiadów.
Dziesięć przysiadów, dobra.
dwadzieścia złotych dostajesz.
Okej, i mam na wizji robić przysiady.
Tak.
<laughs> Śmieszne, no dobra. I co już?
Mhm.
No tak, dziesięć przysiadów.
Dobra, już.
dwadzieścia złotych dla ciebie. Drugie wyzwanie jest takie, że dziesięć razy obracasz się wokół siebie i dajemy za to pięćdziesiąt złotych.
Dziesięć razy. Jeszcze mam policzyć, dobra.
osiem, dziewięć, dziesięć. sto złotych dla ciebie.
Znaczy pięćdziesiąt.
Jak?
Teraz pięćdziesiąt.
A, pięćdziesiąt, dobra. sto złotych dla ciebie.
Ale jak sto złotych?
No właśnie, co?
Teraz pięćdziesiąt złotych, Marek.
No.
Teraz pięćdziesiąt to ile?
No teraz pięćdziesiąt złotych, Marek.
Dobra, to to już weź. Teraz wyzwanie za sto złotych, a mianowicie chodzi o to, że dziesięć pompek musisz zrobić.
Pogubiłeś się.
Okej.
dziesięć pompek tutaj.
Męski oczywiście, nie?
Obojętnie. Mogą być męskie, mogą być damskie.
Nie no, dawaj.
Ważne, żeby było dziesięć. dziewięć, dziesięć. Więc sto złotych dla ciebie. Kolejne jest trochę bardziej hardkorowe.
Jakie?
Chcesz się dowiedzieć na pewno?
No mogę.
Okej. Będzie polegało na tym, że musisz wypić kieliszek tabasco.
Kieliszek tabasco.
Tak.
Skąd wy macie kieliszek tabasco?
No mamy ze sobą na potrzeby wyzwania. Lubisz ostre?
Lubię, ale...
Kieliszek będzie wyglądał tak. Po tabasco będę musiał iść. dwieście złotych płacimy za to wyzwanie. Za wypicie kieliszka tabasco.
A to jest bardzo złe.
No, piłaś kiedyś tabasco?
Nie, no trochę się skrzywisz.
No tak, tak.
Więc, no, jaka decyzja?
A w sumie... Nie.
Dobra, to poczekaj chwilę, ja idę po tabasco.
Okej.
Okej, wracam do ciebie z tabasco. Kieliszek nie jest jakoś strasznie duży.
Może lepiej. Może nie lej całego.
Właśnie o to w tym chodzi, żeby było prawie pełne.
Żeby... To jest ciekawe.
Nawet cię wyręczę i naleję.
<laughs>
Myślę, że aż tak trudno nie będzie.
Okej. Boże drogi, to pachnie już ostro.
Też nie lubię.
No dawaj, dawaj. Hop, siup.
A.
Gratuluję. Możesz kieliszek odłożyć na ławkę albo wyrzucić gdziekolwiek, nie będziesz potrzebny.
Hu, hu, hu.
dwieście złotych.
Okej.
Żeby cię jeszcze bardziej zachęcić, pokażę ci nowy banknot. Znaczy on w obiegu jest już od jakiegoś czasu, to jest pięćset złotych. I to będzie już ostatnie wyzwanie. Już masz trzysta siedemdziesiąt złotych, ale ostatnie wyzwanie jest naprawdę hardkorowe. Chcesz dowiedzieć się, jakie to jest wyzwanie?
Mogę się dowiedzieć.
Także musisz rozebrać się do bielizny i przebiec się po parku.
Aha! Nie, nie, nie. <laughs> To już podziękuję.
Czyli kończymy. Na pewno?
Kończymy, na pewno.
pięćset złotych bardzo fajnie wygląda.
Nie, nie.
Ostateczna decyzja?
Nie.
Kamerzysta, spytaj się, czy to jest ostateczna decyzja?
Ostateczna decyzja?
Ostateczne.
Na pewno?
Tak.
Dobra, to dzięki wielkie za wyzwania.
Okej.
Idziemy dalej.
<laughs> Dziękuję.
Dobra, na razie.
Dobra, słuchajcie, mamy tam kolejną osobę, jakaś dziewczyna siedzi na ławce, podejdziemy do niej. Dawaj szybciej. Cześć, możemy się zająć chwilę z kamerą, bo nagrywamy film, yy, który polega na tym, że podchodzimy do ludzi i dajemy im różne wyzwania. Jeżeli ktoś wykona to wyzwanie, to dostaje od nas pieniądze. Co ty na to? Nagrywamy na YouTube'a film.
A jakie wyzwania mniej więcej?
No to zaraz ci powiem, ale przede wszystkim one będą polegały na dyscyplinach sportowych. Będziesz mogła zarobić osiemset siedemdziesiąt złotych. Co ty na to?
Okej, co mam robić?
Dobra, pierwsze wyzwanie będzie takie, że jeżeli zrobisz dziesięć przysiadów, to dostaniesz ode mnie dwadzieścia złotych.
No dobra.
Dobra, może być, to teraz musisz wstać, póki co w porządku.
Tu czy jak, czy...
Tak, tak, możesz tutaj. osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, dwadzieścia złotych dla ciebie.
Tak właściwie to o co chodzi? Tak rozdajesz pieniądze po prostu?
Znaczy, nagrywamy film i sprawdzam, czy ludzie chcą wykonywać takie wyzwania.
Tak po prostu.
No, ale tych wyzwań jest oczywiście więcej. Następne będzie polegało na tym, że obrócisz się dziesięć razy wokół siebie i za to dam ci pięćdziesiąt złotych.
Okej.
Dobra, załóżmy, że już jest dziesięć. Bardzo dobrze ci poszło. pięćdziesiąt złotych dla ciebie. Chodź tutaj troszeczkę,
E, bo światło jest
Okej.
troszeczkę, żeby było lepsze światło.
takie słabe.
Poprzednie wyzwanie bardzo dobrze ci poszło, więc za następne daję sto złotych. Ale ono będzie nieco bardziej hardkorowe, bo będziesz musiała zrobić tutaj dziesięć pompek.
Okej, dziesięć pompek, spoko.
dziesięć pompek, już przygotowywuję pieniądze.
Okej.
Możesz przejść do robienia. osiem, dziewięć, dziesięć. Okej, w takim razie sto złotych dla ciebie.
Szybka kasa.
No, myślę, że bardzo szybka, bo póki co zrobiłaś dziesięć przysiadów, obróciłaś się wokół siebie dziesięć razy i zrobiłaś dziesięć pompek. Ale następne wyzwanie nie będzie już takie łatwe, bo będziesz musiała wypić jeden kieliszek ostrego sosu tabasco. Tabasco nie jest aż tak ostre, mam nadzieję, że sobie z tym poradzisz. Zaraz podejdę po kieliszki, poczekaj. Dobrze, że usiadłaś. Wyzwanie będzie polegało na tym, że dostaniesz dwieście złotych, jeżeli wypijesz kieliszek tabasco. Nalewać?
Okej. A dużo tego będzie?
No, do tego poziomu mniej więcej, czyli prawie pełny.
Nie wiem, czy dam radę.
Nie lubisz ostrego?
Lubię, ale nie aż tak.
Ja nienawidzę.
Czemu to tak wolno się wlewa?
No nie wiem, nie wiem, czy to...
Proszę, dla ciebie, tabasco.
Fu. Dobra.
Jeszcze nie. Dobra, może odpocznij sobie chwilę. Damy ci pięć minut i przejdziemy do następnego wyzwania, które będzie za większą sumę. I zapomniałbym,
Fu.
dwieście złotych dla ciebie.
Dzięki.
Po krótkiej przerwie, po ostrym sosie możemy przejść do następnego wyzwania. Już w porządku?
Mhm.
Dobrze, bo następne wyzwanie jest za pięćset złotych.
Wow, okej.
A mianowicie będziesz musiała w tym miejscu rozebrać się do bielizny.
Nie, to już jest zbyt chamskie. Nie zrobię tego.
Na pewno? pięćset złotych jest do zgarnięcia.
Nie, nawet za pięćset.
To może ja ci pokażę ten banknot, jak on fajnie wygląda.
Mogę, ewe- mogę ewentualnie połowę, ale to będzie już maks.
pięćset złotych. Do połowy, czyli co?
No, zdejmę koszulkę.
Koszulkę? Kamerzysta, zgadzamy się na takie coś? Dobra, może być. Ale wtedy daję ci dwieście pięćdziesiąt, skoro do połowy.
No dobra, okej.
Także możesz nawet na ławce.
Nie, czekaj, chcę stać.
Dobra, to wstań, nie ma problemu.
<laughs> Jak już mam się ładnie ukazać, dobra. Taka raz, dwa, trzy.
No, widzę, że bardzo dobrze ci poszło. Przekazuję pieniądze, dwieście pięćdziesiąt złotych. Bardzo ładnie się rozebrałaś.
Dzięki.
To co, idziemy? Dawaj. Miłego dnia.
Miłego dnia.
Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Pamiętajcie, że mam w planach nagranie podobnego odcinka, w którym będę pytał się ludzi, czy subskrybują mój kanał. Zatem mogę spotkać właśnie ciebie i lepiej, żebyś subskrybował mój kanał, jeżeli chcesz zgarnąć właśnie takie wysokie nominały. Zobaczcie również moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji, aby dostać ewentualnie te pieniądze. Do zobaczenia!